Siema, z tej strony Konrad Max. Dzisiaj sobie zrobimy symulator draftu według Maxa. Dobra, wybieramy pozycję. Niech będzie na przykład... Nie wiem, ja w FIFA nie gram, to nie wiem. Może niech będzie, o na przykład... A, to 4-4-2. No i wybieramy karty. I kogo? O, ten, nie Dżegojew, tylko z Ceski Moskwy. To sobie weźmiemy od razu. Może zrobimy Rusków. O, jakiś Chińczyk, o Murzyn, Chińczyk, Murzyn. To wybieram. A, legenda, to tą wezmę legendę. I kogo tutaj mamy? Jakiś Nokum Lma. To ja go weźmiemy, bo to Murzyn. O, czerwona karta to z Realu Madrytu. Dobra, weźmiemy. Nie wiem, raczej wiem, na czym drafty polegają, ale nigdy ich nie robiłem. Nawet nie wiem, ile ma być, żeby było dobrze. Tu sobie weźmiemy Murzyna. Standardowo Murzyn. O, <laughs> którego? Murzyn albo ten, Murzyn albo ten. Jak to będzie? Podgląd. No. Dobra, weźmiemy tego czerwonego. Może coś się polepszy. Słabe karty. Niech będzie ten. No, ten niech będzie. Może sobie trzy zrobimy dzisiaj. Roberta weźmiemy, bo ma, żeby rating powiększyć. Rusków coś mi nie dropi. O, weźmiemy Murzyna. I teraz te. Murzyn standardowo. Ale słabe karty. Niech będzie ten. O, Murzyn z Francji. Dla ratingu. Jest Rusek. Bierzemy Ruska, tylko kim on jest? LM. Jeszcze żebym wiedział, co to znaczy. Ale dobra, a tu jest LM. To cię damy o tutaj. I już lepiej. Nie to. O, Turek będzie robił kebaby, to go weźmiemy. Następny Turek to będzie podwójny kebab. Murzyn. Niech będzie Murzyn. O, Messi to go. Rusek albo Messi. Rusek. ST to mam tego. Dobra, niech będzie Messi. Może zrobię jakiegoś dobrego drafta. Co to jest? Kim jest CF? Czyli gdzie jest CF?
Tutaj? Nie. To jest ST, ACF. Tutaj? Które jest lepsze? 56, 67 to nie. Może tutaj? Dobra, Messi jest słaby, mogę wziąć Ruska. Bo Messi mi już popsuł cały skład. Dobra, będzie Messi do ratingu. Weźmy tego. A do rating. Murzyn. Nie będzie rating, będzie Murzyn. No i jeszcze ten Murzyn. <gasps> Pomyliłem się Murzyn. Dobra, i może coś tu jeszcze polepszymy. ST to jest wyższy. RM. RM 70. O, to tak może wezmę, będzie lepszy. O ile będzie lepszy. Gorszy, tego nie biorę. Który to był? Ten. Bramkarz GK. O, tu jest lepszy. O, nawet się polepszyło. 77. C. C, D, M. Tu jest, a tu nie była mrózka, to nie. Murzyna może gdzieś stawię ST. Nie, bo na ST mam tego. O, może tego wstawię gdzieś. LB. Lewy. Coś tam. Tutaj. Niech robi kebaby. Tu. 70, tak? A jak dam tego? No nie widzę. 77? 74, to wolę już tego. Może tego gdzieś stawię sam. Nie wiem, a Messi nie ma? Nigdzie nie ma CF. To go nie wstawię. Dobra, to teraz menadżer. O, Polak. Dobra, weźmiemy tego. Jej, draft na 176. Messi najlepszy, ale i tak go nie dałem. Dobra, teraz następny draft. Nef, gdzie to jest? Tu. I teraz weźmiemy na przykład 4, 3, 2, 3, 3, 4. Coś to. O, diament. O, ruski! Dwa ruski weźmy na przykład Dżagojew. Dżagojewa weźmiemy. Milika może weźmiemy. No, bo jest lepszy. To Milika sobie weźmiemy. Dżagojew jest z Rosji. To weźmiemy o tego. Coś trochę polepszyło.
84. O, Lalas. Weźmiemy sobie go. Dla polepszenia. Bramkarz. O, różowy z Barcelony. Jest Rusek. Bierzemy Ruska 3 tego. Ruska 3 tego. Ruska 3 tego. Weźmy Ruska. I standardowo Turka. Niech robi kebaby na boisku. Tego ma duży rating. Sancheza weźmiemy, bo też ma duży rating. Murzyna? Nie, prawie bym wziął menadżera już. Jamajskiego Murzyna. I teraz te. Rusek, bierzemy go. Dla ratingu. Będzie robił kebab. Nie, dobra, będzie robił kebaby. Dla ratingu. Wolisk nie będę brał. Dla ratingu. Dla ratingu. Myślę, że dwa tak same ratingu. Różowego weźmiemy, może coś przyda się. Murzyn. <laughs> Tego bierzemy. A nie, dobra, ten, bo jest łysy murzyn. A tamten był Chińczyk. Mogę Chińczyka wziąć. Rating. Może jakiś Rusek? Jeszcze jeden. Nie, bo po co? 81. I ostatnie. Nie było Ruska, 74. Może coś teraz polepszy. Kam. Gdzie jest Kam? Jest tu Kam. Dobra, po kolei. To jest to Rusek, 7 RB. Nie ma lepszego RB. To RB, jest tu RB. Nie ma RB. To go RM jest. C, G, K, raczej to jest. To nie była Ruska. Różowego ST. Na ST mam Milika, to nie. Kam. Na Kam mam. Nie mam chyba nawet Kam. Nie wiem nawet. Nie mam Kam. To go nie wstawiam. Ten ma taką kartę CF. Nie ma C. Od tego tutaj mogę może. Lepszy coś? Nie, tego nie wstawiam.
Dobra, dalej nie wiem, co już zrobić. Teraz bierzmy menadżera i koniec na dzisiaj draftów. Szkoda, że nie ma Ruska. -2 to tak weźmiemy. Jest gorszy niż wcześniej. Mogłem, następnym razem biorę najlepsze karty. Dobra, to już tyle w tym odcinku. Myślę, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć.